Czy wiesz, że jednym z czynników warunkujących odpowiednie właściwości farmakokinetyczne i farmakologiczne wytworzonego leku recepturowego jest stopień rozdrobnienia substancji aktywnej? Więcej o procesie mikronizacji już za chwilę. Zapraszam. Czym jest rozdrabnianie? Na początek definicja, choć co to jest rozdrabnianie, każdy farmaceuta i technik farmaceutyczny doskonale wie, ale wstęp musi być. Rozdrabnianie to proces prowadzący do rozdzielenia materiału znajdującego się w fazie stałej na drobniejsze części. Proces ten ułatwia rozpuszczenie związków i przyspiesza zachodzenie reakcji chemicznych. Odpowiednio rozdrobnione substancje chemiczne stanowią główny półprodukt pozwalający na wytworzenie stałych i półstałych postaci leku. Stopnie rozdrobnienia substancji w recepturze. Farmakopea rozróżnia cztery stopnie sproszkowania substancji wykorzystywanych w recepturze. Są to substancje grubo rozdrobnione, średnio rozdrobnione, miałko rozdrobnione, bardzo miałko rozdrobnione. Jak sprawdzamy stopień rozdrobnienia? Służą do tego sita o odpowiedniej wielkości oczek. Przyznam, że nie widziałem jednak współczesnej receptury, która na swoim stanie miałaby zestaw sit do określania stopnia rozdrobniania surowców. Im drobniej, tym lepiej? Nie zupełnie. Najmniejszy stopień rozdrobnienia zyskuje się wskutek wielokrotnego mielenia analizowanej substancji. W niektórych przypadkach zbyt mała wielkość cząsteczek może prowadzić do wystąpienia trudności z, z rozpuszczaniem substancji stałej. Odpowiedzialne są za to zjawiska powierzchniowe, między innymi adsorpcja powierzchniowa i agregacja cząsteczek tworzących daną materię. Jakie metody rozdrabniania wykorzystuje się w aptece? Do rozdrabniania niewielkich porcji substancji wykorzystuje się głównie moździerze. Wspomniane utensylia są najczęściej wykonywane z porcelany. Najlepiej wybierać moździerze, w których zarówno wewnętrzna powierzchnia naczynia, jak i dolna część pistla są chropowate, to jest pozbawione błyszczącej glazury. W innych krajach wykorzystuje się głównie moździerze szklane lub wykonane z żywicy melaminowej. Jednak ze względu na jednolitą powierzchnię nie sprawdzają się one do mikronizacji substancji. Skuteczność procesu rozdrabniania zależy przede wszystkim od włożonej siły, szorstkości powierzchni, kształtu pistla, częstości zeskrobywania proszku przylegającego do powierzchni moździerza i pistla oraz sumarycznej ilości wykorzystywanej substancji.
Inne urządzenia wykorzystywane do rozdrabniania ciał stałych. Operację rozdrabniania w warunkach przemysłowych można przeprowadzić z wykorzystaniem młynów. Tego typu urządzenia są najczęściej wyposażone w zestaw sit, które pozwalają na regularne odrzucanie cząsteczek o zbyt małych i zbyt dużych wymiarach. Proces mielenia prowadzi do wzrostu temperatury, co może mieć niekorzystny wpływ na właściwości poddawanej procesowi substancji. Najłatwiej ulegają rozdrobnieniu substancje krystaliczne, czyli ciała stałe i kruche. Benzokaina zmikronizowana Galpharm. Mikronizacja benzokainy nie należy do najłatwiejszych, a musi być przeprowadzona z należytą starannością i dokładnością, aby pacjent, aplikując lek na miejsce zmienione chorobowo, nie odczuwał obecności niedokładnie roztartych kryształów surowca. Brak właściwego rozdrobnienia benzokainy może doprowadzić wręcz do pogorszenia stanu leczonego fragmentu skóry. Firma Galpharm, znając trudności, jakie napotykają farmaceuci z właściwym przygotowaniem leków z benzokainą, wypuściła na rynek surowiec w postaci zmikronizowanej, co znacznie ułatwia sporządzanie leku. Skraca także czas potrzebny na jego produkcję. Mniej czasu, jaki należy poświęcić na wykonanie danego preparatu, przekłada się na obniżenie kosztów wytworzenia danego produktu.